Witam Was serdecznie. 21 dzień października 2020 roku, 212 dzień od wprowadzenia lockdownu w Wielkiej Brytanii, od pierwszego dnia wprowadzenia w Wielkiej Brytanii lockdownu, środa. Wczoraj przejeżdżałem tutaj w podobnych okolicach, wczoraj vlog mogliście już zobaczyć. Jestem teraz na estakadzie A40 i wczoraj tak przejeżdżając właśnie pomyślałem sobie, że jak będę przejeżdżał, to znowu Wam tutaj coś nagram. Jest co prawda wieczór przed godziną 19, więc może nie będzie tak super widać, ale po lewej stronie generalnie od tej estakady, gdzie będziemy jechać, będziecie widzieli albo już widzicie budynek z takim zielonym sercem. Ja go Wam postaram się oznaczyć potem na filmie, żebyście widzieli, który to jest budynek. On jest po lewej stronie. To jest właśnie ten budynek Grenfell Tower, który spłonął w 2017 roku. To był czerwiec 2017 roku. Co ciekawe, on płonął 60 godzin, się palił generalnie. No i się nie zawalił. Pozostawiam to bez komentarza w porównaniu z wieżami w Nowym Jorku. No, palił się 60 godzin, zginęło wtedy 72 osoby, około 60, 74 bodajże rannych. Tam były 24 piętra, są dalej. On został najpierw prowizorycznie owinięty, a w tym roku miał być do kwietnia owinięty tak na biało. On w tej chwili już jest to zrobione, ale przez lockdown trochę później zostało wykonane i u góry takie zielone serce podświetlone, które ma symbolizować pamięć. Budynek jest przeznaczony do rozbiórki, do wyburzenia oficjalnie, ale tak naprawdę no, to jest wiele jakichś tam dziwnych dyskusji. On był wybudowany bodajże w 1974 roku. 24 piętra, tak jak mówiłem, 120 głównie socjalnych mieszkań. Tutaj kiedyś może Wam jeszcze powiem coś na temat tych socjalnych mieszkań w Londynie, dlatego że jest to bardzo ciekawe. No ale to na tą chwilę będzie wszystko. Do usłyszenia, zobaczenia, na razie, cześć.